PolterTV. Najlepsza telewizja fantastyczna w internecie.
Witam w kolejnym zrzucie ekranu. Mam dzisiaj 15 sierpnia. Zobaczmy, co ciekawego słychać na rynku elektronicznej rozrywki. W dzisiejszym odcinku zobaczymy zapowiedź najnowszego Tropico, Kane and Lynch 2 już za 5 dni, Test Drive Unlimited 2, najnowszą odsłonę walczących robaków, ciekawą modyfikację do Napoleon Total War oraz wiele innych. Zaczynamy. Studia Kalypso Media i Haemimont Games po wydaniu dodatku do Tropico 3 są gotowe na stworzenie kontynuacji. Tropico 4 pojawi się na sklepowych półkach już w drugim kwartale 2011 roku. Deweloperzy zapowiadają nową kampanię, zawierającą 20 misji na 10 nowych mapach, 20 nowych budowli, m.in. targ i aquapark, 6 nowych katastrof, takich jak tornada, susze czy wulkany. Oddana do dyspozycji graczom zostanie również Rada Ministrów, która pomoże uporać się z problemami mieszkańców. Gra wspierać będzie portale Facebook i Twitter, gdzie wyświetlane będą achievementy. Nadciąga duet dwóch najbardziej szalonych przestępców w dziejach gier komputerowych. Chodzi oczywiście o Kane and Lynch 2 Dog Days, które premierę będzie miało już 20 sierpnia. Jak sami reklamują twórcy, gra będzie bogata w sceny wizualne wzorowane filmami dokumentalnymi, a także obfite w finezyjne dopracowane ujęcia kamery, której ruch i zmiany położenia idealnie będą ukazywać chaos akcji przestępczych. Oprócz wersji single player dostaniemy także rozbudowane multi z takimi trybami jak tajniak, gliniarze i złodzieje oraz arcade. Wzbudzająca wielkie emocje i oczekiwania gra wyścigowa Test Drive Unlimited ukaże się później niż początkowo planowano. Premiera zostanie przesunięta na pierwszy kwartał 2011 roku. Jak tłumaczy Atari oraz Eden Games, twórcy potrzebują więcej czasu na dopieszczenie swojego produktu. Zwłaszcza że muszą sprostać wysokim wymaganiom fanom pierwszej części.
Hey up, Stunner, come in 3 o'clock.
Niedawno ukazał się krótki trailer przedstawiający w akcji arsenał naszych sympatycznych robaków Worms Reloaded. Zobaczymy tutaj starych przyjaciół pokroju dynamitu i świętego granatu ręcznego, jak i nowe zabawki, np. działko stacjonarne, magnes czy wgniatający fotel Super Bunker Buster.
The Khartum Mod to regionalna modyfikacja pod Napoleon Total War, która przenosi nas do Afryki kolonialnej końca XIX wieku. Rozgrywka przybliża czasy Gordona Paszy i brytyjskiej walki kolonialnej w Sudanie. TKM został osadzony na mapie w kampanii egipskiej. Powodem jest obecna niemożność edycji tego elementu rozgrywki w Empire Total War oraz Napoleon Total War. Data początkowa kampanii w modzie przypada na 1885 rok, zaś dostępnymi frakcjami są Egipt, Turcja i oczywiście Wielka Brytania. Na szczególną uwagę zasługują nowe modele jednostek brytyjskich i sudańskich, wykonane na wysokim poziomie i zgodnie z realiami epoki.
It matters not how strait the gate.
12 sierpnia 1981 roku w nowojorskim hotelu Astoria pokazano pierwszy komputer osobisty firmy IBM. 29 lat temu zakładano, że uda się sprzedać może 2000 sztuk. Jak widać, prognozy okazały się błędne, a komputery osobiste stały się nieodłącznym towarzyszem człowieka. Wszystkim PC-tom życzymy 100 lat! Seria Stalker liczy sobie 3 tytuły, lecz dopiero teraz, co zaserwuje nam studio GSC Game World, można nazwać prawdziwym sequelem Cienia Czarnobyla. Stalker 2, bo tak nazywać się ma ta produkcja, oferować ma nam nową multiplatformową technologię, cokolwiek to oznacza. Gra zaplanowana jest na rok 2012. 2K Games ogłosiło premierę dema Mafii 2. Demo dostępne jest na platformie Steam Demo. W wersji dla PC waży nieco ponad 1 GB, a serwery Steam pozwalają na szybkie jego pobranie. W demie wcielimy się w protagonistę Vito, którego zadaniem jest pozbycie się niewygodnego producenta alkoholu. Akcja, choć z początku prosta i łatwa, szybko przeradza się w krwawą jatkę, której finał okazuje się zaskakujący.
Nah, he's in a trunk. What?
Na naszym portalu pojawiła się recenzja gry Sniper Ghost Warrior oraz felieton dotyczący przemocy w grach. Zapraszamy do lektury. Dzięki wszystkim za uwagę i do usłyszenia. Cześć!